Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Sylwester Laskowski, jestem założycielem grupy imprezowej DoubleWings, a ten program to niebanalne pomysły na wesele. Na wstępie tradycyjna prośba, pamiętajcie, że niebanalne katedry buduje się z banalnych cegieł. Szukajcie więc nie tylko niebanalnych pomysłów, czyli niebanalnych cegieł, ale również kontekstu, w którym zwykłe cegły będą się jawiły jako niebanalne. Dlaczego wesela nie rozpoczynają się w fajny sposób? Na początek wyjaśnię, co mam na myśli, mówiąc fajnie rozpocząć wesele. Fajnie znaczy dla mnie ciekawie, logicznie, z właściwie umieszczoną kulminacją, z obecnością wszystkich istotnych osób w każdym istotnym momencie, od początku do końca sensownie oraz w logistycznie optymalny sposób. Wbrew pozorom rozpocząć fajnie wesele wcale nie jest trudno. Wymaga to jedynie przemyślenia sekwencji kolejnych wydarzeń, dobrej woli wszystkich zaangażowanych oraz koordynacji przebiegu całości przez osobę, która wesele prowadzi. Czyli dla uproszczenia powiedzmy, że przez wodzireja. Jeśli już wcześniej mieliście okazję obejrzeć dziewiętnasty odcinek z tej serii, to wiecie, że mimo wszystko wcale nierzadko rozpoczęcia wesela są po prostu słabe. Są nieciekawe, nielogiczne, z niewłaściwie umieszczoną kulminacją albo w ogóle bez żadnej kulminacji, z nieistotnymi elementami na pierwszym planie i istotnymi gdzieś poza planem oraz logistyką całości, która wprowadza więcej zamieszania niż porządku i sensu. I myślę, że dzieje się tak co najmniej z pięciu powodów. Po pierwsze, nie jest jednoznacznie określony decydent, czyli ktoś, kto finalnie powie, jak ma być. Wodzirej ma swoją wizję, młodzi swoją, rodzice jeszcze inną, a finalnie obsługa lokalu i tak powie, że u nich przywitanie zawsze wygląda tak, tak i nie widzą powodu, by to teraz zmieniać. I tu od razu sugestia do Was, nowożeńcy, przejmijcie rolę tego decydenta. W ósmym odcinku z tej serii mówiłem, że przejęcie przez Was decyzyjności odnośnie własnego wesela jest jednym z siedmiu kluczowych elementów jego finalnego sukcesu.
I ufam, że teraz już lepiej rozumiecie, że ta wasza decyzyjność jest kluczowa również do sukcesu samego początku wesela. A myślę, że początek jest jednym z najbardziej stresujących momentów wesela, zarówno dla was, jak i dla waszych rodziców. Jest to też moment, w którym nie bardzo jest czas na dyskusję, negocjacje i omawianie za i przeciw różnych wariantów tego rozpoczęcia. Te decyzje powinny być podjęte wcześniej i dobrze jest, jeśli to wy, nowożeńcy, te decyzje podejmujecie. Nagram jeszcze osobny film, w którym wyjaśnię, jak możecie to zrobić, czyli przejąć stery decyzyjności, nawet wtedy, gdy nie jesteście jego sponsorami. Póki co gorąco was zachęcam, byście przejęli decyzyjność odnośnie tego, gdzie i w jaki sposób przebiegać będzie początek waszego wesela. Drugim powodem utrudniającym fajne rozpoczęcie wesela jest to, że jeśli nawet dla wszystkich jest jasne, kto w tej kwestii podejmuje decyzję, to albo nie wszystkim ta decyzja jest znana, albo nie wszyscy mają jednakową wersję tej decyzji, albo jeśli nawet wszyscy ją znają i wszyscy mają jednakową jej wersję, to nie wszyscy w jednakowy sposób ją rozumieją i interpretują. Dlatego bardzo ważną rzeczą dla sukcesu początku wesela jest upewnienie się, i tu raz jeszcze wasza rola, nowożeńcy, że wszystkie zaangażowane strony, czyli rodzice, wodzirej oraz obsługa lokalu, znają finalną wersję rozpoczęcia wesela i że w jednakowy sposób ją rozumieją. Trzecim powodem, dlaczego początki wesela nie przebiegają w sposób fajny, jest brak osoby odpowiedzialnej za koordynację przebiegu całości, już tak to nazwę, w trakcie trwania spektaklu. Najbardziej sensowną osobą do przejęcia tej roli jest po prostu wodzirej, jako ta osoba, która za prowadzenie wesela jest bezpośrednio odpowiedzialna. Przy tej też okazji ujawnia się przydatność wodzireja na weselu jako kogoś, kto rolę między innymi takiego koordynatora pełni. Więcej informacji na temat tego, jaką rolę na weselu pełni wodzirej, znajdziecie w osiemnastym odcinku z tej serii. A jeżeli pamiętacie przykład z dziewiętnastego odcinka, gdzie po przyjeździe pary młodej pod salę nikt do ich samochodu nie podszedł, goście byli nadal rozproszeni, rodzice do witania niegotowi, a młodzi finalnie sami sprawdzili, jaka jest na sali sytuacja, to był to wymowny przykład skutków braku na weselu wodzireja, który to wszystko mógłby skoordynować. Bo faktycznie na tamtym weselu był tylko D J, który w czasie, gdy młodzi podjechali, a potem weszli na salę, by się rozejrzeć, stał, co zrozumiałe, za D J-ską konsoletą. Czwartym powodem, dlaczego początki wesela nie przebiegają w sposób fajny, jest brak elastyczności ze strony obsługi lokalu, w którym odbywa się wesele.
Ta elastyczność ze strony obsługi jest o tyle istotna, że wesele odbywa się, tak to nazwę, na ich terenie. I to oni dzierżą w rękach kluczowe zasoby. I to oni finalnie mogą powiedzieć, że coś można albo nie można na tym ich terenie zrobić. I jest to kwestia o tyle kłopotliwa, że finalna odpowiedzialność za przebieg początku wesela spoczywa na osobie prowadzącej wesele, czyli na wodzireju. Bo to on komunikuje gościom co, kiedy i w jaki sposób będzie się działo. A goście domyślnie zakładają, że jest tak jak jest, bo wodzirej tak chce. A wodzirej może chcieć wiele rzeczy, ale finalnie może zrobić tylko to, na co pozwoli mu obsługa lokalu, bo to wodzirej jest na ich terenie, a nie odwrotnie. I ta kwestia staje się szczególnie istotna, gdy nie jest jasne, kto jest decydentem, albo jaka została podjęta decyzja, albo jak tę decyzję należy rozumieć. Dam wam przykład z jednego z wesel, które prowadziłem. Była to finalnie sytuacja o tyle szczęśliwa, że na sali weselnej pojawiłem się ze swoją ekipą z dużym wyprzedzeniem, a więc był czas na negocjacje najpierw z menadżerem lokalu, a finalnie z telefonicznym udziałem pary młodej, których o rozstrzygającą decyzję po przedstawieniu swoich argumentów poprosiłem. Otóż po przyjeździe na salę weselną dowiedziałem się od menadżera lokalu, że przywitanie młodych przebiegało będzie w sposób następujący. Dla jasności z młodymi miałem ustalony nieco inny wariant tego przywitania. Najpierw mieliśmy zgromadzić wszystkich gości na zewnątrz, z przodu lokalu, gdzie zaraz po przyjeździe pary młodej przywitać miał ich rzeczony menadżer. Potem wszyscy, czyli nowożeńcy, rodzice i goście, mieli się udać na drugą stronę budynku, czyli obejść ten budynek, by tam przy tarasie rodzice mogli przywitać młodych chlebem. Następnie wszyscy mieli przejść na salę taneczną, sala jadalna była osobno, by tam wznieść toast szampanem. Inaczej mówiąc, sama ceremonia przywitania miała być rozbita na trzy części, z których każda, w swojej istocie krótko trwająca, miała się odbyć w innym miejscu. Czyli jako prowadzący najpierw musiałbym zaprosić wszystkich gości, by wyszli przed budynek, zobaczyć, jak podjeżdżają i wysiadają z samochodu młodzi oraz jak w tym miejscu wita ich menadżer. Potem musiałbym kazać im obejść budynek, by tam obejrzeli, jak rodzice witają młodych chlebem. Oczywiście i rodzice, i młodzi razem by wtedy z tymi gośćmi tam szli. A potem poprosić, by weszli na salę taneczną, by tam wznieść toast szampanem. No i po toaście poinformować ich, że mogą w końcu wrócić tam, skąd ich pierwotnie wywołałem, czyli na salę jadalną. Nie wiem jak wy, ale ja bym tej części wesela nie nazwał przywitaniem pary młodej. Nazwałbym to pielgrzymką.
Bezpośrednie negocjacje między mną a menadżerem nie zakończyły się sukcesem. Zadzwoniłem więc do pana młodego, przedstawiłem mu swoje argumenty i poprosiłem o decyzję. Na szczęście dla nas wszystkich menadżer wykazał elastyczność względem woli pana młodego i finalnie istotnie skróciliśmy tę weselną pielgrzymkę. Wiem jednak zarówno z własnych doświadczeń, jak i z opowieści par młodych, że w niektórych przypadkach takiej elastyczności właścicielom sal weselnych po prostu brakuje. I piątym powodem, dlaczego początki wesela nie są tak fajne, jak mogłyby być, jest albo brak planu, co, gdzie, kiedy i w jaki sposób będzie się działo, albo po prostu ten plan jest słaby. I w następnym odcinku z tej serii przedstawię Wam propozycję takiego planu, łącznie z jego różnymi wariantami, które przynajmniej w mojej ocenie czyni przywitanie pary młodej fajnym czasem. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego dwudziestego już odcinka z cyklu Niebanalne Pomysły na Wesele. Jeżeli był on dla Was wartościowy, to dajcie proszę łapkę w górę i napiszcie kilka słów w komentarzu. Nie zapomnijcie też o subskrypcji tego kanału. Jeżeli niebawem organizujecie swoje własne wesele i potrzebujecie dobrego zespołu muzycznego, wodzireja, D J-a, fotografa lub kamerzysty, to zapraszam Was do współpracy z podwójno skrzydlatymi orłami grupy DoubleWings. Kontakt do nas znajdziecie w opisie do tego filmu. Tymczasem serdecznie Was pozdrawiam, życzę niebanalnych wesel i do usłyszenia.